Dlatego święcenie niedzieli jako dnia świętego w całości poświęconego Bogu jest tak ważne. Skoro znaki przestają właść ludzkości, moje dzieci powinny być znakiem w świecie przez odmowę publicznych zabaw w dniu świętym, które są organizowane na cześć innych bóstw w tym dniu, aby odebrać mi wyłączność na chwałę odbieraną w tym dniu. Wszystkie sportowe imprezy robione, festyny. My to dla dobra księży, dla dzieci w piłkę grających. Wchodząc do sklepu w niedzielę, popierasz grzech tych, którzy poświęcili ten dzień pieniądzom. Współczuję wszystkim właścicielom, którzy handlują w niedzielę. Mówisz tym samym, nie jestem katolikiem. Odwiedzając galerię, publicznie mówisz Bogu, nie jestem katolikiem. Tylko praca dla mojej chwały jest możliwa i dozwolona praca, która przynosi dobro duchowe ludziom, czyli nabożeństwa, spowiedzi. Byliśmy tak, no wy księża w niedzielę też pracujecie. No i tego mówił chłop do obrazu. Ale to jest praca dla Boga, dla ciebie chwała, przestrzeń duchowego życia. Nie można powiedzieć tego o żadnej formie pracy, która ma formę hobby i sprawia radość wykonającemu. Bo nas tak uczyli, hobby za darmo, rozumiecie, że to można. Co z tego? Ja mam być, mówi Bóg, w tym dniu zadowolony. Niezależnie więc od tego, czy praca jest dla człowieka radością, czy ciężarem, ale nie przynosi mi w tym dniu chwały, nie jestem jej bezpośrednim powodem. Jest to praca, która powinna być wykonywana w jakikolwiek innym dniu, aby nie odebrać mi myśli i serca człowieka od mojego święta. Jeśli nie potraficie oceniać tych rzeczy, patrzcie na owoce. Zawsze rozpoznacie prawdę po owocach. Czy owoce wysiłków czynionych w niedzielę są przeznaczone dla mnie, czy mnie smakują. To da wam jasność w tych czasach ciemności.
Jeżeli więc księża pracują w niedzielę najwięcej, czynią to na moją chwałę i praca jest ich błogosławioną, bo jej owoce przynoszą dla mnie i przynoszą mi chwałę. Jest odpowiedź na wasze tłumaczenia. Ale kina, lodziarnie, sklepy, bazary i inne miejsca nie są ukierunkowane na moją korzyść. My już od paru lat w niedzielę lodów nie kupujemy. Bo jak panie przy orędzia, no to myśmy zrezygnowali z wyjazdów na lody, na pizzę. W niedzielę już to od lat nie ma tego. I inne miejsca nie są ukierunkowane na moją korzyść. Choćby spacer po bazarze nie wydawał się wam grzechem, bo nie kupujecie. Jest nim, bo noga katolika nie powinna powstać w moim świętym domu. A największe bazary w niedzielę wszędzie. W tym dniu. Zapamiętajcie dobrze i ważcie swoje uczynki według tego, co wam powiedziałem. Nie kierujcie się względami ludzkimi, ale moją chwałę. Dajcie mi przykład waszej wierności. Błogosławię was.